<clears throat> Że w mojej drużynie były cheaty. Trudno się nie domyślić, ale zarazem coś jest z tym, coś nowego po prostu. No ale witajcie w kolejnym odcinku CS-owych wyzwań. W tym odcinku zrobimy sobie wyzwanie z Digla, tak samo jak zagłosowaliście na Discordzie, wyjątkowo dałem dzisiaj 9 rzeczy do głosowania. No wybraliście Digla, więc nie ma problemu, lecimy z samym Diglem. Tak więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to teraz, jeżeli macie pomysł na wyzwanie, piszcie w komentarzach, możecie dołączyć na Discorda, aby brać udział w tych głosowaniach, a ja bez zbędnego przedłużania lecę z odcinkiem.
Dziewczyna mogę zaprosić, Amerykan nie będzie się wstydził.
Kurczę no. No weź dziewczyna. Fu. Hola amigo.
Dobra, możemy zaczynać. Tym kolegą.
A, dobra, mamy piątkę, racja. Jakie mapy chcecie?
Byle jakie.
Byle jakie, mogę wszystkie zaznaczyć.
Nie no, ja ogarniam Mirka, Inferno, Vertigo i Nuka jak coś. Co najwyżej jeszcze
Dobra.
Czekaj, Mirka, Inferno, Nuka i co?
Dusta, ale nie gram. Vertigo. Można dać, nie?
O, to nie, to aż tak nie.
Wystraszę się twojego no prime'a.
<laughs>
Nie, agencji, błagam nie.
Doman, może Overpass.
Dobra, można, to jeszcze przeżyję,
Wiecie...
<laughs> Ale Doman
nie?
Ja też.
nie.
A jakie wyzwanie dzisiaj?
Nie skomentuję.
Zaraz zobaczę.
Dzisiaj z Digli chcieli.
Stigli?
Only Deagle.
Bo my gramy wyzwania, Mati Ryba, że oni digle, oni coś, wiesz, o co chodzi.
Muszę zobaczyć, bo nie wierzę.
Da, rozumiem.
Gra z nami? Bo to for fun jest.
Nie, na razie zagram normalnie z Digla, wiesz. Może, że dzisiaj u kolegi grałem, a on ma taką samą rankę <laughs> jak ja, ale bez Prima, to wiesz, byczunia była.
No jest, no jak ja miałem orzełka, spadłem do MG1.
Pozdrawiam mojego brata.
Od razu mówię, że jestem gustowanym gównem.
Nie no, spoko.
<laughs>
Zdarza się.
Przeżyjemy.
O, cześć.
A coś jeszcze wyżej mam o serwis boostingu.
Nie no.
Okej. Co znaczy, że załadował pliki trzeciego?
Nawet nie zapłacę.
<laughs> Nie wolno.
Okej.
<laughs> Nie wolno tak. Może miał czcionkę? Pewnie miał czcionkę. Dużo osób ma czcionki.
<laughs> Wait, that's illegal.
<laughs> That's true. Toman, nie prowokuj.
Nie ma.
Już wyłączyłeś te cheaty? A jestem zdziwiony, że ostrzeżenie dali.
Serio? Kto głosował na Deagle?
Ja głosowałem. I tylko na to.
Ja liczyłem, że będzie dziewiątka i Deagle. Nie grałem nigdy tak na tym Chlorine.
No to nie grajmy.
Chyba pijany byłem, jak zaznaczałem dwójkę.
Ja wiem, że byłeś. Powiedz mi, kiedy nie byłeś, o.
<laughs> Nie powiem.
<laughs>
Nie powiem. Nic.
Pewnie jak wstałeś, to byłeś mniej więcej trzeźwy i dopiłeś piwo, bo coś ci nie grało.
Nie wykluczam takiej sytuacji.
Albo wziąłeś apap i popiłeś alkoholem.
Wziąłem APAP na noc w dzień i odleciałem.
Jeszcze alkoholem popiłeś. Inferno.
Dobra, to będą cheaterzy.
No. Okej. Widzimy się za nigdy.
Bądź.
O, ktoś prawie tam na koniec zgodował. Takiego beka walnął. Dobra, lecimy z wyzwaniem. Only Deagle. Rozgrzewka, wiadomo jak rozgrzewka. I granaty, ponieważ nie mieliśmy zablokowanych żadnych granatów. Plus kamizelka, ale kamizelka jest standardowo.
MKL, a granaty?
O. Oczywiście, wszystkie, wszystkie, bo nikt nic nie pisał.
Aha.
Nie?
O.
O, to byłeś ty.
Energetyk mi się ten odbił. No to ja powiem, energetyk mi się odbija.
<laughs> Nie, to ty. <laughs> A, spaduwa. <laughs> Spadaj. Spadaj.
Jakiego lubisz?
Nie piję w ogóle.
No jak jesteś dorosły, to ja bym piwo pił, rację.
Ć. Jak ten na bunny hopie wleciał.
Co ja wziąłem? Ty mi się czujesz po... O, dobra.
On nie deagle.
No i co jest na czułości, ej, pomocy! <laughs> Pomocy! Ej, pana mnie, pana mnie! Co jest? O, dobra, już. Pokażę wam szybkie śmigło. Mrkl. Patrz, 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 patrz.
Nie, nie ściągaj spodni, ja nie chcę tego śmigła widzieć. Nie, nie.
Nie no, zaraz.
Coś? Kto ściąga spodnie?
Nie. <laughs>
Chodź tu.
Ej, ustawiłem sobie sensitivity 100. Ale fajnie.
Ale oni nas zdymają.
Ja tam się nie czuję wydymany.
Mówisz, że lubisz takie chwile?
Lubię to są przyjemne.
Uratowałem gang słodziaków, zabijając twoja mama. Ten True King wygląda na zabawnego.
Dobra, tak. Jak się rozstawiamy?
Hi team.
Nie wiem.
Złapcie kurę.
Ja idę mi piknąć. Ja idę, ja nie wiem, nie.
Złapcie kurę.
Tak, pójdę sam. A, nie no, kto ze mną idzie? Doman.
Co, Crossfire?
<laughs>
A jednak nie czysty. Paka, second mid.
Aparty będą bili mnie.
To jest A, wszyscy aparty.
Mit.
Uuu.
Sprawdzę ci shorta?
Dwóch obitych z Digla.
Aha, dobra, minus 2.
Nie no, nie ma problemu, chłopaki.
Dobrze poszło, chłopaki.
Myślę, że pan.
64 w 4 to spoko wynik.
Z Digla?
A, bo ty nie grasz tego challenge'u.
Nie.
O kurwa.
A co, mam?
Zapomniałem się. <laughs>
No bo on grał w P2000 wziąłem.
Zapomniałem, soreczka. Kewa można?
Można, można.
No, można.
A najdy?
Też. Nikt nie określał, jakich nie można.
No dobra.
Dostał z Digla na daleko, na 20 sekund mi dużo.
Banan, banan.
O, dobra, paka ban.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O Jezu.
Tu jest apart.
Nie.
Hop, minus 68 w dwóch hitach.
Drewno, drewno. Oberwał leciutko. 50 mniej więcej. Drewno, drewno. No. Uuu.
No, ja tej gry nie lubię.
To czemu nią grasz?
Czemu? Nie, mam, bo nie wiem, po prostu jak coś przegrywa, lubię jak płacze i to tylko tyle.
Niechcący sobie włączyłem rozdziałkę z paskami.
Dobry bait, dobry bait.
To jeszcze wyjdzie z meczu, no.
Fleszyk.
Second mi bardzo duże.
Słodziaczku. <laughs> Gdzie ten flash?
Ej, flashuję mida.
A! No, <laughs> kręci się.
Już się kręci?
Mid czysto. Apart.
Nie no, co ty, chciałem cię wystraszyć, ale jest odpalony.
Chyba tak.
No jeden mi się wydało, bo na bunny hopie leciał z respa.
Aha, dupa.
Jeden obity.
I dupa. Jaki nate?
Sorry, jak lamię, mam całą myszkę mokrą, bo 5 godzin na meczu byłem.
Ta, jasne. <laughs>
Nie no, z 2-3 byłem na pewno, ale...
Bo to z deathmatcha, no.
Ja pierdolę. Czekajcie, idę zaraz wytrzeć.
<laughs>
Też podkładkę przed grą wycieramy.
Idę banan.
Nasty little guys. Kurę zabiłem. I jest tam na daleko.
O, aha!
No on tak zabawnie się wychyla. Ale mi blokujesz.
Czyli to flash.
Ej, to A czy B?
A.
Jeden nam idzie obity.
Ale flash.
A, dostałem jeszcze. Dobra, co za cheater.
Ta, to jechali trójkę.
Wchodzą na...
Obserwuj mnie ktoś. Nie no, ja mam lagi.
O! O, jest szansa. Ten specyficzny został zabity. Szybko, szybko, szybko. I tak zginiemy, nie ma co.
No laga dostałem i się... Ten chuligan.
Ui. Miał być głowę, no. Ten deagle jest zepsuty.
Głowę musi celować.
A no ja mam <laughs> zestaw standardowy, deagle, parę granatów.
Dobra, żartowałem, patrz to.
Może defuse.
Mam tak mokre ręce, że nie mogę telefonu włączyć.
<laughs>
Fajnie.
Jaki nejdzik.
A, seka mi dużo.
Banan coś.
Aparty.
Fleszyk? Co to było?
No, a, no to fajny w biegu mi dał. Doma, nie pal się.
Znowu A.
Na pewno?
Kurde, dobra, GG.
Trochę krzywo poszedł ten mołotow.
A, dobra. Troll King też jest.
Ja myślałem, że tylko Truking coś ma, bo on miał bana hopa.
No, chłopi Free wychodzi.
Jeden side.
Brawo, Mrkl. Brawo.
No nie wiedzę już.
O, ten jest.
Dostał. On mi tabeli nie sortuje, ja nie wiem, co jest nie tak z tą tabelą. Jakaś zwolna tabela.
Ta, dobry chuj, wszystko wie i jest.
O, jak na życzenie. Aimik zatwierdzony, pewnie ma więcej, ale jak na razie tylko tyle.
Ten ma -1.
Kuźwa.
Dwóch mit, jeden ten shot.
O, ale zęby.
1 na 0.
O kur...
No, blisko.
Jeszcze, o, aparty. Nie tu, nie tu, wyskoczył już, masz pakę.
Sorki.
Nie no, bez podwójnego skoku ciężko się w tą grę gra. Dobra, podwójny skok przeboleje, ale speeda.
A spadochron?
A spadochron jeszcze.
122 HP.
A działo orbitalne?
Czekaj mi tu, czekaj, one way ja ci rzucę, chodź tu.
<laughs> Dwóch. <laughs>
O, Okej.
Masz jednego od longa masz.
Oj, co ty robisz,
To on, wytyfy.
Co?
No właśnie, co UK?
Wazeli...
<laughs>
Sam jesteś, sam you gay.
Co ty?
Słyszeliście?
Nie, słyszeliśmy tylko, jakbyś bił mikrofon.
Trochę.
No nie, znów to! <laughs> O, dobra. Nie. Dzięki. Zasmokowałem Biblię. No nie, no nie wsiadaj.
Aha, okej. Zostawił ławkę jak możesz.
<laughs> Bomba mnie obiła, nie spodziewałem się tego.
Master of save.
Pokażę wam coś, chłopaki.
Się tam myszkę rozwalisz.
Ja ruszę o centymetr i robię takie coś.
No pa, no ja tak samo, no czasem. Ale chciałem tak szybko, że aż wiesz. Second mid.
Przeskanował mnie przez ścianę.
No słaby jesteś.
<laughs> Najwyraźniej.
Wychyl.
Mid, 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 mid.
Ja wiem.
Second mid aparty. No klikam na ciebie, Mrkl, ale nie mogę ci wziąć, no piszę bot.
A to pewnie przez OTM.
Obijesz kiedyś tego typa?
No nie mogę. Ty no, jednak... O ci się praktykuje to.
XD.
Jaki flipshot. Znowu second mid.
Kuźwa, ten flash.
Wiesz, że oni wyskoczyli.
No co jest? Obity. Brawo, Domanciu. Jeszcze jeden.
Brawo, pierwszy raz go biję.
A są.
O, zęby, dobra.
Połowa jeden.
Brawo.
Short.
Mrkl.
Ale on też mówi. <laughs> O Jezu, przestraszyłem się. Jest bomba i co? To tyle z bomby.
Jeden był chyba long. Więc uważaj.
Long czysty. Ameryka plecy.
O kurde, a się obsrałem.
Mówiłem, ja mam wallhacka i ostatni jest mid. Szczur, poszedł do lewa. Lewo, lewo, tu jest, tak. Jest na dole w szczurze nadal.
Wyjdzie ci tu zaraz, z celowanym.
Co? Nie widać.
Jest tam dalej. <laughs>
Nice bait.
Ej, na czas uciekaj, co ty robisz?
Ten zielony za dużo mówi. Piszczy jak czajnik w kuchni.
Czekaj.
Nie no, zmutowałem go.
Jakbym chciał posłuchać czajnika, poszedłbym zaparzyć herbatę. Albo kawę. Nie piję kawy, ale pójdę zaparzyć.
Piszcie jak elektryczny, czy jak taki na gazie?
Elektryczny.
Ale kto to? Liow z dużych liter, nie znam chłopa.
Bo na gazie to nie te czasy. <laughs>
A jakie czasy były na gazie?
Nieważne. A na flashu sobie wjechałem. Dobra, jest ten typek.
Mam loła.
A, 50 mniej.
To ja kałaszka zarekwiruję.
Czekaj, poza mapę go wyrzucę.
Jakie przerzucenia kaczy.
Dobrze.
<laughs> To ma...
Ej, mam rudę, lol. Jak to się stało?
Doma taki trener, coś zepsujesz.
Magię.
Dobrze. Ale ten nejdy. No i wjechał na pełnej. Jaki prefire.
50 ma.
Jeszcze da radę. Widziałeś tego bany chłopa? Patrzcie, patrzcie, patrzcie teraz.
Okej.
O! No, nienawidzę takich ludzi.
Okej, to było dość sporo pikania.
Ale nie pisano, że trzeba używać digla, wystarczy chyba kupić, więc kupiłem coś takiego.
Ja się trzymam. Oni nie muszą, wiecie.
Nice try.
Ale flash, kurde. Jaki nade, oni dobrze te najdy rzucają.
<laughs> XD.
O, dwóch to nie. Jak mi podjechał. Ale wiedział, że to je będę.
Widzieliście pakę?
Widzieć widzieliśmy, ale...
To ja tu zostanę.
Nie, zielonego nie warto odmutować.
Jak sprawdzimy, jak będą wiedzieć, że ja tu jestem, to będą mieli w ucha najpewniej.
No, super.
Zielony to takie Liow FM.
Nigdy nie przestaje grać.
Tak.
<laughs> Plecy.
Aha.
Jeszcze Free Fire.
No to wiemy, co robimy. Kochani, za dwa. Nie pamiętam, czy to on miał wallhacka, bunhopa, czy któryś z tych dwóch. Albo ten. Nikt nie pamiętam. Był na początku odcinka ten typ. Nie pamiętam. <laughs> Ej, słuchać go było jak stał.
No, i w tym.
Oddychał pewnie.
I wie kiedy Free Fire.
Szyba zaparowała.
Koleś biega i strzela w banie.
Cóż, to chyba jest u takich ludzi normalne.
A, okej. Chociaż przyznam, że to był całkiem dobry fart.
A może wręcz przeciwnie, nie wiem.
<laughs> Znowu była przez smołka. Ale on się wkurzy. O, jeszcze jak słodziaków. To są takie Polaczki typowe. Muszą sobie pohaksować i pocheatować. Ale zważając na to i tak jest fajnie. Nie? Gdyby tego nie cheatowali, to gierka byłaby nasza, ale muszą. Uuu.
Czyżby runda jeszcze jedna była nasza? Byłoby świetnie.
O mnie.
Zauważyłem. Już biegnę na ratunek.
<laughs> Ua. Ma takie 5 HP teraz. No trafiłeś go dwa razy. Wow, dwie rundy o dziwo.
Jej.
O dziwo, ale okej. Więc pozostają nam tylko 3 rundy po stronie Terru. Coś troszeczkę źle, ale tak bywa. Gramy te challenge dla zabawy, a nie dla wygranej. Pamiętajcie o tym.
W sumie mutuję zielonego za toksyczność, ciekawe czy dostanie bana.
Nie, bo teraz nie ma czegoś takiego, że dostajesz bana, tylko jesteś wyciszony.
Czy ten... No to mi chodziło.
Ktoś go obił, więc... No, na B jest jeden, albo dwóch. O kurde. O kurde! Na B jest jeszcze.
Gdzie dokładnie?
Tam.
Fuck.
Aha, dobra, odpalił się.
Boże, Boże.
Czemu on pod przycisk? On chce dać wam szansę po prostu.
Ty chyba trumna, znaczy te.
Nie, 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 trudno nie. On Madan.
Ban. Brawo.
Uuu, nice. Ale jak wiedzieli, że będziemy B, bo wszyscy byli właściwie na B, nie? Takie Polacy ruszują B.
Zróbmy to samo, tylko z najdami.
PL w niku można spodziewać się 10-latków, a używanie cheatów można się spodziewać 8-latków i braki w IQ. Ale nie komentuję już.
Już.
Jeszcze raz to zróbmy tak dla ostateczności, żeby już było. Będę szczery, to dziwny odcinek wyzwań. Dosłownie. Taki nietypowy, jeden z nietypowych. No pomijając cheatera, bo to jest już standard prawie, że. To nietypowy ze względu na sposób używania tych cheatów przez drużynę przeciwną, jak i przez <laughs> wyzywanie. Co się dzieje w tym odcinku dość ostro ostatnio. Ale dostałem mleko. Kurde, myślałem, że banie dostał. Cofnął się jeden.
Ci plecy.
Nie dostał flesza.
Go A.
Bo widziałem go gdzieś.
Dawajcie A. Coveruję.
Ale on mnie też widział.
Ta bez kitu w sumie.
Widział dwie strony. Kurde.
A clear.
U. Dobrze. Kooperacja.
P mam A1.
Gang słodziaków sobie doniczką kwiatki chce podlewać. Okej.
Toman!
Wow. Toman to jest ktoś. Zadałem 169 damage z granatów. No, takie bombowe, powiedział. Po co mi to? Ty trzymaj. Ja nie mogę.
Dobra, okej.
<laughs> Co ty mi? <laughs> Też nie mogę. Co wy mi tu? No wy ty wyjście, ludzie.
Patrzcie, oszukuję na odcinku.
<laughs> Gonią mnie.
Tu oszukuję.
Czekajcie, ja później też wyjeżdżam.
Dwóch na cemencie, dwóch na cemencie, help! Aha.
Czekaj.
Gang złodziaków się miotełko bawi. Właściwie miotłą, bo to większa wersja. Jak w smoku dostał.
O.
<laughs>
Sobie.
O Jezu, jaki niemiły na czasie. Kryzie. O nie. Dobra, masz.
Co się stało? Trzy.
A nic.
Ja nie z tych.
Ach.
Nie z tamtych.
I co, nikogo teraz na B nie ma? Czemu Doman zabił Liofa? Myk przez górę. Wiemy, że jest... O kurde. Że jest tutaj.
Ty potroluję no ty.
Tutaj chyba nie ma, więc...
To nie będę czekał, aż mi przestanie wychodzić spod celownika.
W zęby. Dobra. B powinno być całe czyste.
To ty nam w spraya wchodzisz.
<laughs> Się wyzywają.
Pomogłeś, bo teraz nie żyjesz.
Dobra, jeden, dwóch banana, dwóch banana.
Trzech banana.
Ja widziałem dwóch.
To już wiemy, że trzech. Już dwóch właściwie. Aha, gryzą.
Dobra, mamy pakę. Rotują.
O, ale ja nie przeżyję. Doman, papa. O, wszyscy przeżyliśmy.
Minus 40, co to jest? 38.
O, mam go. Rzucę wam waszą kochaną broń. No kurde, wypchajcie się. <laughs> Same drzewy. Spoko. Myk granacik. Oni też odpowiedzieli, więc wiemy, że ktoś tutaj musi być. Ale chyba nie tam.
Jak on się tu znalazł tak szybko?
Boosting service.
Szczur?
Jest trumna.
Na blisko jest, uważaj.
No <laughs> ale kurde.
Na środku po lewo tam był.
O. Dobra, tak się nie bawię. Ha?
Macie na plecy banana jednego.
Tak.
Nie trafiłem.
Żyję.
Kurde no. 71, no gdybym trafił tamtego, byłoby łatwiej. No i znowu. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Jednak wybuchniesz dzisiaj. Wow. Wcześniej ten nasz pan True King grał tak perfidnie, że było widać, że miał wspomaganie. A teraz? Zluzował. Chyba że go zabijają, nie? Ja nie wiem. Co wy mi tutaj? Wyjazd, nie czas na ten odcinek, to nie to. TTT kiedy indziej.
No i dojeżdża tego mina.
Jezu, czemu ja tak machałem myszką? Mati Reset. Co? Ale bombo. A może ten hooligan właśnie na BHP jechał? <laughs>
Ja tu zostanę.
Okej.
Zjem sobie coś z lodówki.
<laughs> Zjem sobie coś z lodówki.
Albo dobra, nie chce mi się.
<laughs> Proszę się zdecydować. Ty masz te ucha, śmieciarzu. Jezus Maria. I mamy rundę meczową. I tak sobie całkiem intrygująco poradziliśmy po stronie Terro. Lepiej niż po CT, to jest pewne. Oni się dalej wyzywają. Pomijmy to, co się dzieje na czacie. Ja wam tutaj tego nie będę blurował, wiadomo. To nie jest częścią samego odcinka. No ale... Może jakiś mały disclaimer dam. Może. Ale ten nade dostałem. Ten fleszyk. Nie wiem, nie żyje? Gang go zabił, to dobrze.
Na pewno macie sklep.
Musi być dobry timing. Trafiłem go już 3 razy.
B nie sprawdzone jak coś.
Jeden na midzie obity. A śmieszę go ponoć.
Idę od ich respa.
Mam go. Też chyba mid, bo smok przyszedł.
No ogólnie oni... Jeden chyba z nich ma zerowy level, a drugi ma...
Mid, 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 mid.
Boże, jeden drugi level, drugi zerowy, no co tam...
Nie widziałem.
Banan. Nie widział cię.
Dobrze, wszystko w ciało. I widzimy się na Overwatchu.
Dziwić. Ej, a wiecie, że żółty ma tylko niecałe 100 godzin w CS-ie? Więc excuse me, what the fuck.
Musiałem tego ostatniego zemki.
Ja tutaj mam 16 godzin, więc spokojnie.
Żeby nie było, poprzednie dwa były z Deagle'a.
Dosłownie na tym koncie mam 16 godzin na aktualny moment gry. Zabawne troszeczkę. O kur... <laughs> Trole, śmieszki jedne. A ten nejdy, kurde, z dupy dosłownie. Nikt by tutaj nie stał, nie? O jasna dupa, gang słodziaków rzuca takie flesze. Aż mi się dzik przypomina. Jest na sajcie, słyszałem tego tupta. Tak sądzę.
On jest od nas, od respa idzie. Banan.
<laughs> Na sajcie jeden.
Dwóch.
Jak wcelowany, nie?
Ja pierdzielę. Spokojnie, Zigla, po co full auto? Nie, jednak full auto lepsze. <laughs> Okej, to była fajna gierka. Było świetnie. Zobaczymy ich rangi, chociaż nie mają pewnie rangi. O Jezu, jak mnie wyzywają. Dosłownie. Mnie, właściwie siebie <laughs> wyzywają nawzajem. Że ja mam poćwiczyć na tych DLL. Jakbym miał cheaty, to bym poćwiczył. Ale tak to byśmy wygrali bez problemu. Tak więc dzięki wam za oglądanie. Szeryf? Wow. Jeżeli się wam spodobało, wiecie co robić. Jeżeli macie pomysł na jakiekolwiek wyzwanie, dajcie znać w komentarzu. A my widzimy się już w następnym odcinku. Tak więc na razie i cześć.